Channeling Kryona przekazany w dniu 5 kwietnia 2020 roku w Toronto. Tytuł channelingu: Dysfunkcyjny Bóg. Spotkanie Kryona w Toronto w dniach 4 i 5 kwietnia odbyło się online w ramach doświadczenia Pozostań w domu.
Witajcie, jestem Kryon od usług magnetycznych. Kiedy indywidualny człowiek robi channeling, nie znajduje się w jakiejś otoczce, która przedstawia inną realność niż realność na planecie. Innymi słowy, ta osobowość, którą słyszycie, Kryon, nie jest odizolowana. Nie jest odizolowana od was. Kiedy poprosicie na przykład o pomoc od swojego przewodnika lub anioła, jeżeli należycie do wierzących w jakiejś religii i prosicie o pomoc, nie oczekujecie, że zjawi się ktoś, kto zacznie wam zadawać pytania, imię, nazwisko, po co tu jesteś, jaki jest problem, z czym jest związany i tak dalej, i tak dalej. Oczekujecie natomiast kogoś, kto dokładnie się orientuje w waszej sytuacji, abyście mogli otrzymać odpowiednią, potrzebną pomoc. Tak więc do wszystkich, którzy uważają, że channeling to jest coś, co przychodzi skądś, mówimy, że tak nie jest. W rzeczywistości im większe wasze potrzeby, tym więcej jest nas tutaj. Im więcej potrzebujecie, tym więcej jest nas tutaj. Wszystko to jest związane ze współczuciem, z waszą sytuacją, waszymi obawami. Strach może zaburzyć to, co chcecie w tej chwili, to, co potrzebujecie rzeczywiście. Dlaczego więc nie powiedzieć: drogi duchu, daj mi to, co w tej chwili potrzebuję. I w tym momencie, moi drodzy, współczucie, które następuje, wypala zupełnie strach. Strach ustępuje, obawy ustępują i to, co się włącza, to jest coś, o czym mówiliśmy już wiele razy. Jeżeli byście popatrzyli wokół siebie na energie, które was otaczają, jasne, ciemne, na energie anielskie i zobaczycie, że niezależnie od tego, jak ciemno jest wokół was, ile was otacza ciemnej energii, to światło zwycięża. Anielskie światło zwycięży. Jak mówiliśmy wam poprzednio, definicją ciemności jest brak światła. Ciemność to nie jest aktywna energia. Ciemność to brak światła. Kiedy ludzie nie widzą możliwości światła, to kreują swoją własną ciemność. I przez długi okres czasu ludzie byli bardzo zdolni w tym, aby kreować tą ciemność. Na przykład stworzyli instytucje, które są pełne zła. Nie ma tam współczucia, nie ma odpuszczenia. Ale kiedy zaczniecie tam wpuszczać światło, jakiekolwiek by ono było, zaczyna tam wchodzić współczucie i anielskie energie pojawiają się. Jest wtedy pięknie, spokojnie, pokojowo. Przychodzi to do ciebie w piękny sposób. Pcha w twoim kierunku miłość spoza zasłony. Miłość, która podaje rękę waszej duszy, która wita się z twoją duszą. Chcę tu zrobić przegląd czegoś, o czym mówiłem już wiele razy. Dotyczy to tego, jak wy widzicie Boga lub Ducha lub Stwórcę, jakkolwiek go nazywacie, który jest większy niż ty jesteś. Ludzkość musi przyrównywać Boga do osoby, bo to jest wszystko, co możecie użyć jako model, bo Bóg jest poza waszą możliwością zrozumienia. Wyobraź sobie, Stwórca wszystkiego, będącego wszędzie w tej samej chwili. Stwórca, który przedstawia tak ogromną moc i siłę, jak również miłość, który zna każdą myśl, każdego, w każdym punkcie wszechświata. Taka przeogromna energia. I jeszcze do tego wszystkiego miłość, która jest kompletnie nie do pojęcia. Pokój, współczucie, nie do zrozumienia dla was. To nie jest tak jak wasz mózg, jak wasze emocje. To jest większe od tego, co kiedykolwiek, jakikolwiek człowiek wyobrażał sobie lub myślał na ten temat. Jest to miłość większa od wszystkiego, co można sobie wyobrazić. Po prostu niewyobrażalna. Mamo, jak ty kochasz swoje dziecko, które rośnie, ale to, o czym mówimy, nie ma nawet żadnego porównania do tej miłości. Bo jak zapytacie, jaka jest najczystsza miłość na planecie, miłość między dwoma kochankami lub pewnie miłość matki do dziecka, bo ona jest bezwarunkowa. Matka w każdej chwili gotowa jest oddać życie za dziecko. I jeżeli powiecie, że to jest taka sama miłość, jaką Stwórca ma do was, to nie, to tak nie będzie, tak nie jest.
Miłość, którą matka ma dla dziecka, wydaje się niezwykle płytka w porównaniu do miłości, jaką Stwórca ma do was. Ale pomimo tego wszystkiego ludzie zdecydowali na inny model Boga. Bo jeśli popatrzycie na wszystkie religijne układy na planecie, wiele z nich zdecydowało, że Bóg jest taki jak zły ojciec. Bóg przyszedł do raju i dał wam wybór. I natychmiast was pokarał za ten wybór. Jest to ani logiczne, ani nie tworzy żadnego sensu. Bo ludzkie życie nawet nie odbija tego, o czym mówimy, tej wspaniałości i majestatu. Bo ściągnęliście Boga do swojego poziomu i w ten sposób Bóg stał się karzący. Jak mogliście to zrobić? W obliczu tego majestatu, Kreatora, Stwórcy, kogoś, kto was stworzył. Jak w ogóle mogliście pomyśleć o czymś takim, że Bóg was ukarze, jeżeli nie zrobicie czegoś, co On wam przykazuje? I obecnie większość tych, którzy modlą się w budynkach, z jednej strony uznaje wielkość Boga, majestat Boga, a z drugiej strony, jeśli nie uklękniecie na odpowiednie kolano, to ten sam Bóg zabierze was i wasze dzieci i wsadzi na wieczność w nieobrażalnie straszne miejsce po waszej śmierci. I jeszcze raz zapytam, czy jest to rzeczywiście obraz Boga, czy jest to po prostu obraz człowieka? Obraz odzwierciedlający to, co robi człowiek. Ale wy wybraliście odpowiedź. Nie ma żadnej kary. Żadnej kary. Musisz wtedy zapłacić za to, co zrobiłeś. Ale to tylko w rozumieniu człowieczym. Macie przypowieść w swoich świętych księgach. Przypowieść o synu marnotrawnym. Kiedy macie jednego, który robi wszystko dobrze i jednego, który robi wszystko źle, oczywiście zgodnie z waszymi regułami, ale przypowieść mówi wam, że kiedy tych dwóch synów wróciło do domu, zostali przyjęci w ten sam sposób. Rozumiecie? Synowie przychodzą do domu i witani są tą samą ucztą, bo tak to rzeczywiście pracuje. Nie istnieje ocenianie ze strony ducha. Koncept grzechu i to wszystko, co włożyliście w hierarchię robić, nie robić, pochodzi od hierarchii. Nawet 10 przykazań zostało stworzonych przez człowieka, który chciał mieć kontrolę nad tym, co działo się u podnóża góry. Te przykazania zawierają sporo prawdy, Ale to są przykazania stworzone przez człowieka. Bo gdyby było jakieś przykazanie od ducha, brzmiałoby tak. Kochaj siebie, tak jak Bóg kocha ciebie. Kochaj siebie, tak jak Bóg kocha ciebie. Jeżeli tak będziesz robił, to nie potrzebujesz więcej żadnych innych przykazań. Bo wtedy twoja świadomość jest tak wielka, że wszystko robisz zgadza się ze świadomością Boga. Jak się zachowujesz, jak traktujesz innych, co myślisz. I oczywiście nie ma żadnego strachu, bo to nie ma nic wspólnego z doktryną, która mówi, jeżeli nie zrobisz tego lub tamtego lub owego, to ten Bóg zrobi coś tobie. Ale ci, którzy tak myślą, nie mają pojęcia o majestacie Boga, bo Bóg działa poprzez prawdziwą miłość. Przez to łączy się z tobą. Ale twój ziemski ojciec mówi ci, musisz zrobić to, musisz zrobić tamto, bo jak nie zrobisz, to cię ukarzę. I powiedzmy, że zostałeś ukarany. Wtedy ta wina zarejestruje się u ciebie w twoim mózgu i będzie tam siedzieć przez wiele, wiele czasu. Czy zdajecie sobie sprawę, że te idee winy i kary tkwią w waszych mózgach? Tkwią i zostały tam wykreowane. Ale jeszcze raz, to są wszystko ludzkie koncepty. I taki koncept odpowiada niskiemu poziomowi świadomości człowieka. Ale to się zmienia. To się zmienia. To się zmienia. Ci, którzy słuchają tych informacji i słuchają czasami wiele razy, mają odczucie wewnętrzne. On ma rację, on ma rację, on ma rację. Ja przecież mogę wyczyścić ten strach i te winy. Czemu tego nie zrobiłem wcześniej? Jeżeli to zrobisz, to pozwoli ci to zrozumieć majestat twojej duszy jako części Stwórcy, bo twoja dusza jest częścią Stwórcy. Mówiłem wam o tym już. Ale inni powiedzieć, a może tak, a może nie. Ja nie jestem pewien tego, tylko dlatego, że słuchałem channelingu. Jeżeli tak myślisz, to nie odrzucaj wszystkiego, po prostu wytestuj to i zacznij rozmawiać z Bogiem. Drogi Boże, czy ja mam jakieś winy? Czy ja mam być ukarany za coś? I pytaj się, Bo twoje pytania spowodują efekt, jakiego nie oczekiwałeś. To jest to, czego doznał mój partner. To się jemu zdarzyło, kiedy usiadł na krześle jako inżynier, niedowiarek, zaprzeczający istnieniu jakichkolwiek metafizycznych spraw. I wtedy jak zaczął pytać, ja nie odpowiedziałem. Ja po prostu wlałem miłość do jego serca. A on zaczął płakać. Nie potrafił tego zrozumieć. To było tak nowe. Obecnie na planecie są miliony, które chcą ci powiedzieć, że ludzkość znajduje się w stanie kary za to wszystko, co zrobiła lub nie zrobiła. Ale to nieprawda, bo cała ludzkość jest w tej chwili w sytuacji, którą sama wykreowała. Przechodzi przez swoją własną kreację. Jest to coś, co będzie wam pokazane później i zrozumiecie, bo to nie jest kara. Jak niektórzy mówią, zobaczcie, coście zrobili, jaka kara na to przyszła. To są ci, którzy wam powiedzą, że ten wspaniały Stwórca, stwarzający z taką miłością, stworzył dla was wirusa. A jest to największe cygaństwo stulecia. Matko, jeżeli twoje dzieci nie będą grzeczne, też im dasz wirusa? Oczywiście odpowiedź jest tak głupia, że nie ma w ogóle o czym mówić. Bóg nie ma nic wspólnego z tym, przez co przechodzicie, ale jest cały czas z wami. Jest ze swoim współczuciem, z miłością, aby wam pomóc przejść przez to. I towarzyszy waszej duszy, tak jak tego jeszcze nie było. Ale może to, co się dzieje, pozwoli zrozumieć wielu, że Bóg jest czymś o wiele, wiele większym, wspanialszym niż to, co opisują księgi lub reguły religijne, że nie jest tym złym ojcem, który będzie was torturował za to, coście złego zrobili. Tematem Kryona zawsze było to, aby patrzeć się poza rzeczy ludzkie, reguły ludzkie, pojmowanie ludzkie odnośnie tego, czym ten Bóg jest rzeczywiście. A On jest po prostu czystą miłością. Usiądźcie sami i powiedzcie, drogi duchu, Pokaż mi, że to wszystko jest rzeczywiste. Och, i dałeś pozwolenie. Bo kiedy człowiek daje pozwolenie na coś takiego, kiedy już nie wie, co ma zrobić i kiedy w końcu daje pozwolenie, to rzeczy zaczynają się dziać. Ciągle jest wolna wola, moi drodzy, wolna wola. Wolna wola, wierzyć w to lub nie wierzyć, słuchać tego lub nie słuchać, słuchać dalej lub wyłączyć. Mały poziom świadomości każe ci wyłączyć. I to jest ten punkt, w którym ty się pojawiasz, Lightworkerze. Oni mogą nie słuchać Kryona, ale mogą posłuchać takiego samego człowieka, bo usłyszą słowa: wszystko będzie w porządku. Chodź, chodź, porozmawiamy. Wiem, że ci ciężko. Chodź w moje towarzystwo na chwilę. Bez doktryny, bez książki w ręce, bez żadnej innej platformy. Po prostu miłość. Taką, jak matka daje. Po prostu miłość, z którą możesz podejść. Nie będę wam mówił o tych rzeczach, kiedy mój partner odejdzie, bo potrzebujecie je usłyszeć teraz. Powrócę. I tak to jest.
Tłumaczył dla Państwa Janusz Grabowski.